Warto nawet dla potomnych, dla dzieci, dla młodych. Ja już mam swoje lata, także to, co zostawię, to będzie niezapomniane chyba.
Powstanie styczniowe wybuchło w nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku. Jeszcze tego samego dnia mieszkańcy Zagłębia Dąbrowskiego dowiedzieli się o tej insurekcji od kolejarzy po przyjeździe opóźnionych pociągów z Warszawy do Sosnowca.
Pamiętajmy, że właściwie historia Sosnowca, można powiedzieć, zaczyna się w roku 1859, kiedy wybudowano widoczny tutaj dworzec kolei warszawsko-wiedeńskiej, a już 4 lata później to miejsce wchodzi na mapę historii Polski właśnie za sprawą wydarzeń roku 1863. Ten dworzec, komora celna zostały zdobyte przez powstańców styczniowych, a efektem tego sukcesu jest wyzwolenie całego regionu Zagłębia Dąbrowskiego spod władzy rosyjskiej.
Był to jedyny region wyzwolony całkowicie spod rządów rosyjskich w czasie powstania styczniowego. Choć wolność ta trwała tylko 3 tygodnie, to pozostawiły one trwały ślad w mentalności zagłębiaków. Mimo że Rosjanie ostatecznie odbili Zagłębie Dąbrowskie po klęskach powstańców.
Bardzo często gdzieś tam słyszy się, a po co były walki, a po co powstania, nawet o powstaniu warszawskim tak się mówi, no bo rzeczywiście bardzo często one kończyły się tragicznie, ludzie ginęli, przegrywaliśmy, ale myślę, że właśnie bez tych zrywów, bez tych chwilowych takich momentów, w których ludzie się jednoczyli, wierzyli w to, że ta Polska przetrwa, no byłoby ciężko te setki lat zaborów i braku niepodległości przetrwać, a Polacy przetrwali. I myślę, że to właśnie duża zasługa między innymi na przykład powstania styczniowego.
Dworzec kolejowy w Sosnowcu zyskał nową nazwę. To Plac Powstańców Styczniowych. 5 lutego właśnie na tym placu odbyła się rekonstrukcja bitwy o Sosnowiec, a pod wmurowaną w budynek tablicą złożone zostały kwiaty. Odczytany został apel pamięci oraz oddana została salwa honorowa. Część oficjalną zakończyła defilada wojskowa.
Na coś takiego to trzeba było, warto było czekać całe życie, powiem Państwu, zobaczyć to, historycznie to przeżyć. Także to jest coś wspaniałego po prostu, że Sosnowiec tak nie poddał się Moskalom i dał, pokazał swoją siłę właśnie i patriotyzm. Także i pokaz był bardzo świetny, także no po prostu niech żałują ci, co nie byli, jednym słowem. <laughs>
Bardzo ciekawie przedstawione, także naprawdę podobało nam się.
Bardzo fajne.
To nie tylko heroizm tych walk jest tym, co powinno nas uczyć patriotyzmu, ale także i takie codzienne, można by powiedzieć, jak czasami się mówi, taka codzienna praca dla Polski.
Przede wszystkim rozbudza to postawy patriotyczne społeczeństwa, nawiązuje do chlubnych tradycji oręża polskiego, Powoduje to, że jesteśmy dumni z osiągnięć naszego narodu i jeszcze jest takie przesłanie, że ci wszyscy, którzy zaczynają z nami, próbując nas podbić, spotykają się z ogromnym sprzeciwem, walką i niezłomną wolą.
Początków Straży Pożarnej w Cieślach od 1975 roku dzielnicy Sosnowca należy szukać już w 1932 roku. Wówczas w budynku sąsiadującym z obecną remizą znajdowała się strażnica, a w niej wóz konny z pompą ręczną. Dziś mająca ponad 90 lat Ochotnicza Straż Pożarna z dzielnicy Sosnowca zyska nową jakość. Dzięki miejskiej inwestycji strażacy zyskają m.in. garaż dla pojazdów bojowych.
Tak naprawdę dodatkowa pomoc zawsze jest mile widziana w takich jednostkach, ale dla nas jest to być albo nie być w najbliższym czasie. Tak? Budynek naszej remizy ma już ponad 90 lat. Tak naprawdę nie możemy z nim samodzielnie zrobić kompletnie nic. To znaczy możemy go jedynie remontować, ale już nie rozbudować. Budowa garaży, które powstaną obok naszej remizy, daje nam szansę na rozwój. Przede wszystkim rozwój pod kątem bezpieczeństwa miasta. To najważniejsze dla mieszkańców. Dla nas jako baza chociażby do szkoleń, o których wspominał komendant Pilarski, bo tak naprawdę nasza wiedza musi być cały czas pogłębiana. Oprócz tego duże znaczenie będą miały dla nas warunki socjalne, które powstaną w tym nowym garażu. Mowa tutaj oczywiście o szatni dla strażaków, będzie podział na szatnię brudną, na szatnię czystą. Istota zdrowia naszego po działaniach jest jakby też bardzo, bardzo duża.
OSP Sosnowiec Cieśle jest jedną z trzech działających na terenie miasta ochotniczych straży pożarnych. Dziś skupia ona około 50 strażaków gotowych wspomóc swoją pracą i działaniami zawodową straż pożarną.
Słowo nieoceniona jest bardzo ważnym słowem i o bardzo dużym znaczeniu, natomiast uważam, że tak, należy uznać pomoc Ochotniczej Straży Pożarnej jako bardzo ważną dla Państwowej Straży Pożarnej. Przede wszystkim podczas zdarzeń, które są zdarzeniami mnogimi, czyli mówiąc krótko, w ciągu jednego czasu jest zdarzeń typu podtopienia czy inne złamania, przewrócenia drzew, kilkadziesiąt naraz. Wtedy jak gdyby jednostki, które wspomagają nam jeżdżąc, dysponowani przez Państwową Straż Pożarną, realizują te zadania i usuwanie tych skutków jest po prostu szybsze, krótsze, prowadzi do mniejszych strat w wyniku zalań czy innych zjawisk przyrodniczych, które niestety działają niekorzystnie na nasze nieruchomości.
Podpisana na kwotę ponad 2 milionów złotych umowa dotyczy rozbudowy budynku remizy strażackiej OSP o garaż dla samochodów wraz z wykonaniem wewnętrznych i zewnętrznych instalacji sanitarnych, elektrycznych, teletechnicznych oraz wykonaniem biologicznej oczyszczalni ścieków i zagospodarowaniem terenu. Wszystko w systemie Zaprojektuj i wybuduj.
3-4 miesiące temu uruchomiliśmy dodatkową bazę pogotowia ratunkowego, żeby skrócić czas dojazdu do Ewentualnych pacjentów. Dzisiaj podpisujemy umowę na budowę garaży dla wozów bojowych Ochotniczej Straży Pożarnej, dokładnie z tym samym celu, żeby ta jakość świadczonych przez nich usług była wyższa, ale zarazem, żeby to bezpieczeństwo było jeszcze większe, bo ten czas dotarcia i jeszcze w dodatku dobrym sprzętem, który będzie, tak jak obiecano, tutaj dostarczony przez Państwową Straż Pożarną, no zdecydowanie poprawi bezpieczeństwo tutaj mieszkańców tych dzielnic.
24 lutego 2022 roku, godzina 3:55 polskiego czasu. Władimir Putin ogłasza rozpoczęcie tzw. specjalnej operacji wojskowej. Chwilę później jego wojska wkraczają na teren Ukrainy. Parę dni temu obchodziliśmy rocznicę tej haniebnej inwazji na wolny kraj. Tego dnia w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu mogliśmy oglądać przejmujący monodram Ona wojna.
To jest spektakl, który zaprosiliśmy do nas z Ukrainy z wiadomej okazji. W ten sposób chcieliśmy uczcić ten dzień, ale tak naprawdę uczcić bohaterstwo, poświęcenie i to wszystko, co dzisiaj kojarzy nam się z Ukraińcami. Spektakl wyprodukowany już w trakcie wojny, opowiada o wojnie, ale z nietypowej, bardzo ciekawej dla nas perspektywy, to znaczy z perspektywy kobiecej, czyli tych osób, które także walczą. Może nie tak jak panowie, może nie zawsze na pierwszej linii frontu, ale ta walka jest równie ciężka, równie ofiarna i decyzje, które panie muszą podejmować, są równie tragiczne i często niestety ostateczne.
Ona wojna to opowieść o wojnie, emigracji, nierównościach, o moralności i próbie poradzenia sobie z wszechogarniającym kryzysem. Premiera monodramu odbyła się 15 lipca 2022 roku we lwowskim Teatrze Lalek.
Би сказав, що це було терапією в перші дні, перші місяці війни, коли мистецтво, творчість просто нагадало тобі, що ти живий, що ти можеш щось робити.
To była terapia przez pierwsze miesiące wojny, bo tylko tak mogliśmy odczuć, że jesteśmy nadal żywi. Feedback widzów bardzo nam dopomagał zrozumieć, że oni również tego potrzebują.
І я в цьому ще бачу цінність фіксації документальної саме історій простих українок, які переживали цей жах, і в цьому цінність, власне, зберігання цього документу.
Wartość tego spektaklu jest jeszcze w tym, że zapisaliśmy historię tych Ukrainek i zachowaliśmy je w pamięci razem z tym spektaklem.
Я, в принципі, згодна з Костю, що він сказав.
Dla mnie teraz ten spektakl jest czymś, co przypomina mi o wojnie i o tym, żeby nieść tę myśl o wojnie innym.
Для мене зараз ця вистава є лише способом донести.
Po spektaklu odbyła się dyskusja z twórczyniami oraz twórcami spektaklu o przyszłości i wyzwaniach stojących przed ukraińskim społeczeństwem.
Завдяки ЗСУ з'явилося більше віри в перемогу.
Teraz dzięki Zbrojnym Siłom Ukrainy ja mam tę wiarę w zwycięstwo, bo jak widzę, że nam świat aktywnie pomaga, to my mamy siłę i możemy tę Rosję już tylko zwyciężyć.
Раніше мені здавалося, що це може закінчитися поразкою, а зараз, коли світ вже готовий допомагати.
Я думаю, що мені, як і звичайному суспільству,
Ja powiem tak, mi, jak i innemu społeczeństwu, które mieszka na zachodzie Ukrainy, teraz jest łatwiej, bo nie odczuwamy tego tak bardzo. Ale bardzo ciężko jest żołnierzom, którzy tak naprawdę nie mają nawet wolnego dnia, a byłoby bardzo dobrze, gdyby mieli choć trochę wolnego.
хочеться, щоб в них хоч був трошки вихідний.
Proszę Państwa, to był chyba najdłuższy sportowy weekend w Sosnowcu, który rozpoczął się już w czwartek, 23 lutego, od meczu reprezentacji koszykarskiej, która w spotkaniu z Austrią oficjalnie zainaugurowała otwarcie nowej sosnowieckiej hali w Parku Zagłębiowskim ArcelorMittal Park. Już wiadomo, że obiekt ten będzie przynosił szczęście biało-czerwonym. Wystarczy spojrzeć na wynik czwartkowego spotkania.
W większej części meczu tak. Był taki moment w trzeciej kwarcie, że nie graliśmy dobrą obronę i zawodnik doświadczony jak Mahalbasić to wykorzystał. Natomiast większą część spotkania my to dyktowaliśmy tempo na boisku i grę, także jestem bardzo zadowolony z pożegnania Łukasza Koszarka, który zdobył punkty i też miał asystę.
Najważniejsze jest zwycięstwo mimo wszystko w sporcie i w koszykówce, także my się cieszymy z tego, że wygraliśmy mecz. Gdzieś cały czas ta drużyna jest w małej budowie, cały czas próbujemy nowych zawodników. I no, momentami musi to po prostu wyjść gdzieś ten brak zgrania, te nowości w taktyce. Ale no, najważniejsze dla nas jest zwycięstwo. Cieszymy się bardzo, że udało się tutaj dowieść tą wygraną przed świetną publicznością w nowo otwartej hali, także super.
Żaden mecz nie może odbyć się bez odpowiedniego przygotowania. Zatem na trening też przyszedł czas. Nie ma się co dziwić, że nasi zawodnicy oceniają nową halę na piątkę z plusem.
Z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że chcemy ten mecz wygrać i zrobimy wszystko, żeby tak się stało na tym nowo otwartym obiekcie, który jest bardzo, bardzo w porządku. Nie ma tutaj żadnych problemów, nic nam nie sprawia kłopotów, także tylko ten mecz wygrać.
Ale powróćmy do meczu, bo był to wyjątkowy mecz z kilku względów. Przede wszystkim mecz otwarcia nowego obiektu. Na widowni komplet. A dodatkowo był to ostatni mecz, który Łukasz Koszarek, The Legend, zagrał przed polską publicznością w biało-czerwonych barwach.
Jak dla mnie było pięknie, pełna trybuny, dużo, naprawdę dużo biało-czerwonych szalików, więc to było tak w iście filmowym jak dla mnie stylu i może nie miałem jakichś tam super wymagań, ale naprawdę byłem wzruszony. Zawsze jakbym wracał gdzieś do pewnych momentów, to oczywiście, że można było coś zrobić lepiej, więc staram się myśleć pozytywnie, bo tego już nie zmienimy i cieszę się, że po prostu dograłem w zdrowiu i mogłem mieć takie wspaniałe pożegnanie.
Łukasz Koszarek, mam nadzieję, że przejmie stery I przejmuje już stery w kadrze na innym stanowisku, także może być tylko lepiej.
Bardzo się cieszę, że mi to się udało, że byłem w drużynie, w której jeszcze raz on po raz ostatni mógł dowodzić i pokazać parę tam swoich sztuczek, ale cały ten tydzień, całe te 3 dni poprzednie, gdzie jeszcze trenował z nami, mogliśmy po prostu doświadczyć paru jego tam podań, tego jak rozwiązuje akcję i uśmiechaliśmy się po prostu do siebie momentami, bo tam, gdzie się nie da znaleźć, on to po prostu znajdował i pokazywał nam, że jeszcze się da.
Wiemy natomiast, że nie samą koszykówką Sosnowiczanie żyją. Zatem czas na inaugurację drugiego obiektu, stadionu piłkarskiego. A tam już derby. Zagłębie Sosnowiec podejmowało drużynę GKS Katowice. Wynik? Ano taki, z którego każdy mieszkaniec Zagłębia może być naprawdę dumny.
Gospodarze dzisiaj zwyciężają 2-1. Jest z nami trener drużyny gospodarzy. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o podsumowanie meczu.
Na pewno był to dla nas bardzo trudny gatunkowo mecz, otwarcie stadionu. Rozmawiałem z moimi zawodnikami o licznych otwarciach typu ŁKS, gdzie ŁKS przegrał takie inauguracyjne spotkanie 1-0 z Chrobrym. Tychy też nie poradziły sobie, więc ostatnie dwie nasze porażki spowodowały u niektórych naszych kibiców zwątpienie pewnie, ale cieszę się, że mogłem dzisiaj tutaj na tym stadionie, na wspaniałym obiekcie w Sosnowcu otworzyć ten stadion jako trener. Tym bardziej jestem dumny z chłopaków, że wygraliśmy ten trudny mecz, bo GKS to jest zespół bardzo długo budowany. Trener Górak bardzo fajnie poukładał ten zespół.
Gościom za przyjazd bardzo dziękujemy. No ale jak dowiedliśmy 2 dni wcześniej na Sosnowieckiej Hali, obiekty te sprzyjają naszym. W tym wypadku słowo to określa nie reprezentację, a właśnie lokalny zespół.
Gratulacje dla Zagłębia za zwycięstwo i jednocześnie gratulacje za otwarcie nowego stadionu. Jednak ja powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że przyjeżdżamy na otwarcie stadionu z tak fenomenalnymi prezentami. Tego rzeczywiście nie miałem w planie. Szatnia mnie często moja zaskakuje i dzisiaj rzeczywiście takimi prezentami, jeśli chodzi o sprezentowanie bramek dla Zagłębia, mnie również zaskoczyła. Sam mecz, bo to jest raczej istotne, to jest jakby druga rzecz, której trochę mi brakuje. My musimy być po prostu bardziej konkretni w takim meczu i więcej sytuacji stworzyć pod bramką przeciwnika, gdzie będą to sytuacje, gdzie możemy po prostu zdobywać bramki. Cóż z tego, że Gieksa Nie była dzisiaj tutaj w defensywie, ani nie dała się spychać do defensywy, ani nie było momentu, w którym Zagłębie by nad nami dominowało. Niestety my w tą drugą stronę, kiedy byliśmy przy piłce, kiedy chcieliśmy atakować i być blisko pola karnego, jednak tych sytuacji stwarzaliśmy ciut za mało.
Szaliki z barwami drużyn dumnie powiewające na wietrze, gardła zdarte od dopingu, włosy z głów powyrywane ze stresu i emocji, ale serce, serce rośnie, gdy prawdziwy kibic zdaje sobie sprawę, że w najbliższym czasie to właśnie Sosnowiec stanie się stolicą sportu, także tego europejskiego. Zanim zaprosimy Państwa do dalszego tak licznego uczestniczenia w sporcie, przyszła pora na ostatnie ogłoszenie. 23 lutego, zanim rozbrzmiał pierwszy gwizdek, prezes Polskiego Związku Koszykówki wraz z prezydentem, znanym również jako wierny kibic, Arkadiuszem Chęcińskim ogłosili, że turniej finałowy Pucharu Polski Kobiet i Mężczyzn przez 3 najbliższe lata będzie miał stałego gospodarza, a będzie nim miasto Sosnowiec.
No to nie było naturalne, to oczywiście rozmowy z panem prezydentem Arkadiuszem, który cały czas dążył do tego, by ta hala, oprócz tego, że powstanie, to żeby ta hala żyła i żeby duże rzeczy działy się w tej hali. No i te rozmowy pozwoliły nam na to, żeby teraz podpisać umowę na kolejne 3 lata Pucharu Męskiego i Pucharu Żeńskiego i mam nadzieję, że Sosnowiec stanie się taką stolicą pucharową koszykówki, więc liczymy na to i myślę, że i kibice, i cała społeczność będzie zadowolona i będzie chętnie przychodziła i kibicowała.
Nie przedłużając już bardziej, zachęcamy do śledzenia najnowszych sportowych, ale i kulturalnych informacji i uczestniczenia w życiu miasta, bo Sosnowiec łączy ze sobą wszystko i wszystkich.